Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Farkas, a to jest gra Legend Online, którą pewnie od razu rozpoznaliście. Dzisiaj trochę więcej opowiem wam o niebiańskich wrotach. W pierwszym filmiku do update'u powiedziałem wam mniej więcej o nich, a teraz trochę szerzej. Niebiańskie wrota składają się z pięter, na które piętro to przypada 10 bossów różnych żywiołów. Pierwszy i szósty boss to jest zawsze boss wody, boss drugi i siódmy to jest zawsze boss ognia, boss trzeci i ósmy to jest boss wiatru, dziewiąty i czwarty i dziewiąty to jest boss elektryczności. Piąty to jest boss mroku, mimo że tu piszę blask, to jest błąd akurat w tłumaczeniu. A dziesiąty jest zawsze światłości, czyli blask, chociaż tu jest ciemności, ale można oczywiście po tym, co się przejdzie z ceną S, zobaczyć, że to jest jednak światłości. Tak jak mówiłem, jest kilka pięter, na każde piętro przypada kilka bossów. <clears throat> Cóż powiedzieć, za przejście każdego bossa dostajemy nagrody. Za przejście bossa z oceną poniżej S dostajemy zawsze nagrodę, która jest napisana na biało. Może być to ocena B, A, C, D czy jakakolwiek. Nie wiem, czy da się niżej niż A mieć. Ewentualnie B na wyższych może piętrach, jak tam nas strasznie biją, mamy, zadajemy taki damage no, wyważony. Ale nie zagłębiajmy się to. Obstawmy, że A, B to są najniższe, jakie można zdobyć, nawet bez przygotowania. Za przejście z oceną S dostajemy dodatkowo gwiezdną łzę plus dodatkowy gwiezdny pył. Gwiezdne łzy i gwiezdny pył są potrzebne do ewolucji Sylfa, o której szerzej za chwilę, bo to też będzie tematem dodatkowo niebiańskich wrót. Zasada jest taka, jeśli przejdziemy jakieś piętro, znaczy, dobra, może nie piętro, jeśli pokonamy jakiegoś bossa, o, nie piętro, nie zaczynamy od piętra. Przejdziemy jakiegoś bossa, właśnie dostajemy te nagrody. Jeśli przejdziemy go z oceną S, możliwość walki z nim nam się blokuje. Dostaliśmy najwyższą ocenę, już tutaj wejść nie możemy. Jeśli dostaliśmy z oceną niższą niż S, czyli A, B czy jakąkolwiek, to jeszcze zostaje nam do zdobycia nagroda właśnie za S, gdzie są właśnie gwiezdne łzy i gwiezdny pył. Jak widzicie, adekwatnie te światła i ciemności dają więcej gwiezdnych tych pyłów. Ludzie często się zastanawiają, czy warto przechodzić z oceną S, czy może pozostawić na ocenie A. Cóż, to zostawia już gwoli ścisłości dla Was, jak wy chcecie. Po pierwsze tak. Ja uważam, że lepiej przechodzić z oceną S, bo dostajemy właśnie gwiezdne łzy, które fakt potem można wykraftować.
Jeśli przyjdziemy z oceną A, jeszcze raz zaatakujemy danego bossa i nie uda nam się poprawić na ocenę S, to dostajemy po prostu chyba 50 tysięcy złota, 150 tysięcy doświadczenia. Nie dostajemy znowu tak wielkiej wartości, jak jest tutaj, czyli 4 miliony, ponad milion złota, tylko właśnie niższą wartość. Jeśli nam się nie uda, dostajemy 20 tysięcy chyba złota i 120 tysięcy expa? Nie no, to było za dużo, mniej. Ale zaraz dowiemy się, przechodząc tego, próbując przejść tego bossa. A dlaczego próbując, to się zaraz dowiemy. No właśnie, więc czy warto? No mnie się wydaje, po prostu najlepiej warto każdą piątkę starać się przejść. Ponieważ za każdą piątkę dostajemy takie trąbki, widzicie? Przeszedłeś już drugi poziom, trzeci odcinek, otrzymasz 4 niebiańskie rogi. Te 4 niebiańskie rogi dostaję tylko dlatego, że przeszedłem piątego bossa i 10. Za każdą piątkę dostajemy 2 takie rogi, więc jeśli przejdziemy 10, mamy właśnie 4, jakbym przeszedł tą piątkę, bym miał 6, tutaj 8 i tak dalej. Im dalej w las, tym więcej, a z tych trąbek dostajemy różne nagrody. Ja je sobie teraz pobiorę, widzicie? Zdobyto niebiański róg. I teraz jest przyjdź poziom drugi, odcinek piąty, bo otrzymać 2 niebieskie rogi, czyli dostanę 2 za przejście i każdego dnia o piątej zresetuje mi się to i będę mógł pobrać właśnie tyle rogów, ile piątek przeszedłem. Gra warta świeczki, ponieważ dostajemy właśnie elementy, które pozwalają nam samemu skraftować te gwiezdne łzy. Dostajemy zielone kule sepulkrumy, to były kamienie... Jak to się po polsku nazywało? Skupienia, o kule skupienia, nie kamienie. Właśnie. I różne nagrody z tego dostajemy, które są właśnie bardzo owocne, no i trzeba się starać jak najbardziej. Nawet warto właśnie wypić jakieś potki czy coś i starać się przejść danego bossa. Szczególnie piątego czy 10, no i każdego innego, tak? Im dalej, tym lepsze nagrody, tym więcej tych trąbek, im więcej trąbek, tym lepsze nagrody. Wracając do nagród z niebiańskich tych wrót. Za przejście całego piętra dostajemy nagrodę. W tym przypadku za to, że przeszedłem pierwsze piętro, dostałem ducha walki ponad milion, szafiry, gwiazdy pyłu, z czego duch walki, no teraz jest mi akurat niepotrzebny. Mam wszystko na maksymalnym poziomie. I znowu będzie 2 miliony ducha walki, 30 pyłu, 40 tysięcy szafirów. Zanim przejdziemy do próby przejścia, pokażę wam nagrody z niebiańskich rogów. Ja sobie dwa wczoraj użyłem od tak, żeby zobaczyć sobie. Więc zobaczmy, jak to wygląda. Po kliknięciu dwukrotnym pokazuje nam się taka tablica. Ta tablica jest zawsze taka sama. Możemy pominąć te nagrody, chyba wtedy nam się odświeży, ale nie jestem pewien i za ile.
Aby powrócić. No właśnie. Możemy zdobyć właśnie te fragmenty łez, które są do skraftowania tych gwiezdnych łez. To jest akurat do ochrony, która daje nam atak, do tarczy w ochronę do ataku. Ja wam pokażę. No, gwiezdny pył, no to wiecie już, że to służy do kraftowania, też jest potrzebny 1000 takiego. Te kamienie pozwalają nam wejść więcej razy, próbować przejść danego bossa niż tylko te 10 razy, co mamy na dzień. No, kule skupienia i to tyle. Te kamienie, co mówiłem, tutaj właśnie odblokują, jeśli uzyskacie 300 odporności z klejnotu. Jak od tego uzyskacie, to właśnie wam też się odblokują takie trzy miejsca, gdzie takie kamienie jak tam były możecie włożyć i dzięki temu będziecie mieli większy atak. Zobaczmy, co mi poleci z, nie wiem, z dwóch prób. Rozpocznijmy. Gwiezdny pył. Jakbym chciał kolejny odsłonić, to to wydaje diamenty i rogi. Mogę jeszcze raz. Rozpoczynamy. Kliknijmy w to samo miejsce, zobaczmy, co pójdzie. O, fundament. Można użyć, by zwiększyć liczbę 12 sekund niebiosą wrot. Pewnie dobre, ale ja bym bardziej się skupiał, cieszył, jakby mi właśnie fragmenty Gwiezdnych Łez poleciały, czy też Gwiezdny Pył. Im więcej, tym lepiej. No ale ja mam dopiero i tak niebieskiego sylfa, więc do fioletowego do ewolucji jeszcze daleko. Teraz mówiłem, żeby próbować. Cóż, próbować. Im dalej w las, tym ciężej przejść danego bossa. Będziecie musieli na danego bossa zmieniać kamienie odporności, to dosyć często. Jeśli będzie typu wody, oczywiście weźmiecie elektryczną wróżkę, ponieważ będzie mi zadawała większe obrażenia, wy będziecie mieli dodatkową odporność. Czy też weźmiecie wody, żeby jak najdłużej wytrzymać. Z czego też nie można jak najdłużej wytrzymać, ponieważ bossowie się wściekają, wściekłość im się włącza 1000 do obrażeń, tak? Więc też nie można zbyt, więc będziecie musieli zmieniać kamień właśnie na odporność, żeby jak najmniejsze obrażenia dostawać. Czasami może się napotować, jeśli będzie trzeba. Trzeba będzie właśnie odpowiedniego sylfa użyć. Oczywiście nie użyjecie na sylfa, znaczy nie użyjecie sylfa tak jak ja teraz mam prądowego na elektrycznego. Oczywiście w początkowych stadiach, czy wtedy, kiedy jest naprawdę łatwo, niewiele wam brakuje czy coś, to akurat nie ma z tego większej różnicy, czy zamienicie, czy nie. Bo może wam się udać, ale lepiej właśnie zamieniać kamienie, wybierać odpowiednie sylfy. Czasami tam, gdzie nie może na przykład niebieska, nie wiem, niebieska czy fioletowa Ewa poradzi sobie zielony czy biały VV, tak? Czy też odwrotnie, na przykład ognisty jakiś. Drugą dobrą według mnie radą będzie, że pierwsze wejście poświęcić na ładowanie sylfa. To znaczy, że wchodzimy, Bo z powrotem będzie wam coraz ciężej tak przechodzić, tak, że z piętra na piętro będzie wam coraz tego, że przeskoczycie, tutaj przyjdziecie, tu przyjdziecie, tu przyjdziecie, nie i tak tego, na przykład wstaniecie, uda wam się, to potem znowu będziecie mogli przechodzić. Tak nie będzie, będziecie na niektórych właśnie bossach stać długo, więc warto czasami poświęcić to jedno wejście, żeby załadować sobie sylfa i wejść od razu z sylfa, pobić z 2, 3, no 2 to może mało, ale 3 góra 4 razy, odmienić się, pobić ze ski, załadować znowu sylfa i znowu zaatakować. Ja tu się właśnie zastanawiam, co użyć. Przeciwko elektryczności chyba dobry byłby ogień, ponieważ byłby tego tylko 50 by miało odporności. Przy prądzie będzie 200. No nie mam niestety żadnego sylfu, co by można było dokupić. Nie mam żadnego z ciemności czy blasku, bo wtedy było mi łatwiej na pewno, o wiele łatwiej przejść. No i wiatru mam 39, więc nawet sylfa bym się nie zamienił, a załadowanie by mi chyba zużyło wszystkie wejścia. Z tego, co się zdążyłem zauważyć, że on bardzo dużo bije w ostatni rząd. Więc zostawmy moje jednostki z tyłu i się przekonamy. Załadujemy sylfa. To teraz tak, zaryzykować z ognistym? Można zaryzykować z ognistym. No jakaś specjalnie silna nie jest. Skupienia w nią nie wkładałem, ale można spróbować. Tak samo właśnie możecie przechodzić na S bossy. Ładować na którymś właśnie sylfa i próbować właśnie przejść w takim samym trybie, nie? Wtedy zadacie największe obrażenia, bo oczywiście z sylfa zadajecie największe obrażenia. Widzicie, już trochę mam załadowanego sylfa i trochę tego szału. Właśnie to jest dobre, że jak zmieniacie sylfy, mimo że jest załadowany, sylf innego rodzaju był załadowany, na przykład ja miałem elektrycznego załadowanego, to załadowanie wam nie zmaleje, przechodzi na sylfa, na którego zmieniacie, więc to też jest fajne. Raczej mi się wątpię, żeby udało, ale próbować zawsze można. Może jakbym miał więcej skilli na Amazonce i tego byłaby trochę silniejsza, byłoby mi łatwiej, no ale cóż poradzić. A jak się nie uda, to po prostu będę sobie przechodził tutaj i po prostu przechodził wcześniejsze piętra, próbował na S przejść wszystkie. A jak się dorobię V-Pawna na 55 levelu, żeby mógł się przeobrażać, to wtedy właśnie spróbujemy tego na poważnie przejść, bo jakoś V-Pawna do tej pory nie ekspiłem, dopiero dzisiaj go zacząłem, na 38 level, więc pomału, pomału do przodu. Tak jak mówię, nawet najsłabszy V-Pawn może więcej znieść niż najsilniejszy nas przeciwko właśnie obronie. Ja przeciwko piorunom mam 3 kamienie plus 30, więc mam 90. Chyba mam 50 od samego sylfa. Więc mam 140, będzie mi bił 16% mniej. Jakbym wziął sylfa elektrycznego, to bym mi oczywiście bił 30% ponad mniej. Ale ja bym go bił też o 20% mniej, więc lepiej zaryzykować z ognistym. No zobaczymy, jak pójdzie.
Uderzymy z 2-3 razy. Ładnie, już krytyk na sam początek, to dobrze wróży oczywiście. Krytyki zawsze dobrze wróżą. Raz bym prawie do tego właśnie Mileja przeszedł, ale dwa razy mi właśnie w tamtym czasie, czy raz? Nie weszedł właśnie tego. Krytyk ze Eski Sylfa. No jakby nie patrzeć, to jest podstawa trochę. No teraz ładnie weszło. Żebym trochę nie przesadził z długością przemiany. Czasami właśnie wystarczy te dwa tylko razy. Nie więcej. Ale powinno dać radę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Może być tak, trochę mnie mocno uderzy pewnie. Staramy się przeżyć to. A, trochę skiepciłem. Inaczej to można było rozegrać. Cóż, jakby mnie teraz mało uderzył za poniżej 8000, to by może była szansa na przejście. Ale wątpię, żeby mnie tak uderzył, bo teraz będzie właśnie jego specjalny atak. No, jeden pasek. Wcześniej mi zostawało gdzieś tyle paska, więc brakowało jednego uderzenia. Miałem wtedy 13 tysięcy życia, no ale musiał niestety walnąć z krytyk. No coś trudno. Ale postarajmy się przejść jakiegoś bossa wcześniej na S. Tutaj mamy ognistego. Przydałaby się wodna. Ale tutaj mamy wodną, więc możemy wziąć Zołzę moją. Kochaną. <laughs> Takie wredne kobiety są fajne. Ech, trochę katar mi dokucza, więc jak będziecie takie tego pociągania nosa słyszeć, to wybaczcie. Lekko jakbym przeziębiony był, się czuję. Znaczy ja, że tu się taktyka bicia najpierw ze skilla, po co Sylfa nie zdała. Chociaż nie, i tak bym ściągnął do drugiego paska może. W drugim pasku może by się skończyło, Sylf bym miał załadowanego, nie, nie zbiłbym półtora paska, tak żeby to jeszcze dobić. Wiecie, no taktyk jest wiele, tak, ale mi się wydaje, że właśnie taka, żeby bić ze Sylfa. Oczywiście jeśli macie szczególnie wykupione skille do Sylfa, to wtedy oczywiście nie wbijecie tak jak ja, widzicie, ze słabych skilli Sylfa biłem podstawowych i eski, ale bijecie wtedy z silniejszych, na przykład dwóch silniejszych i eska, no to jest różnica, tak, w ataku i to znacząca, a nie tak jak ja.
Teraz nie pamiętam, czy pierwszy boss wodny mocno bił. Mam jeszcze 3 wejścia, więc można zaryzykować ściągnięcie jednostek, żeby za dużo obrażeń nie zadały tej iguanie, chociaż nie wiem. Chociaż one mogą może trochę mocno bić. A wcześniej jak ja przechodziłem, to chyba bez sylfa, <clears throat> bo zużyłem 10, więc spróbujmy, zobaczmy, czy mi się uda z zeską przejść. No, nie biją mocno. Chociaż to zawsze też obrażenia zabrane mi, tak? Właśnie, tu mam jednego skilla więcej wykupionego, więc coraz mocniej uderzę, nie? A znowu tam. Tak, dobrze by nie było. <clears throat> Raczej tak by nie było, tak nie było, nie? No i jednostki mi ściągnął, więc dobrze, że wybraliśmy takie ustawienie. Bo przynajmniej mnie nie zabił. Pania, no może bez krwawienia, tak? No i teraz powiem, jeśli Zołza nie zaatakuje, to powinienem ładne obrażenia zadać i SK jest, na S przeszliśmy. Czy ja przeszedłem, wy to oglądaliście, że się udało. No i oczywiście za to, że przeszedłem wcześniej, to nie dostałem tego doświadczenia ani tych pieniędzy, tylko dostałem 50 tysięcy właśnie pieniędzy za to, że w ogóle przeszedłem. 10 za to, że taka była nagroda za S, no i gwiezdną ze wody. Subcia i 150 tysięcy doświadczenia. Miałem wam też pokazać zespolenie. W dobytku to jest, właśnie tutaj się zespala te łzy, właśnie trzeba takich 50 uzbierać. Jak uzbieramy 50, to tworzymy właśnie takie łzy, one są potrzebne do ewolucji. Tylko... A tu są właśnie te kryształy, widzicie? I one dają zmienię odporność plus 30, to znaczy, że po prostu w ludzkich słowach no, atakujemy tego silniej, tak, przeciwnika. Łamiemy jego obronę. Jeśli biliście potwory poza miasto, to zauważycie, że czasami u nas zwiększają, obniżają w szczególności nasze parametry odporności na jakiś żywioł, to one też czasami takie tutaj im się pojawiają, szczególnie te 70-80. Czy później też w późniejszych planszach lub w późniejszych update'ach, nie pamiętam jak to było. To tyle jeśli chodzi o niebieskie wrota, mam nadzieję, że wszystko wyczerpałem tutaj. Dziękuję wam wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, nocy. Pa, pa!